Coraz to nowych mieszanek, które będą jednak w zgodzie z polskim prawem, tak? Odkrywają tam specy coraz ciekawsze rzeczy dosypane do środka. Ja chciałem zapytać, dlaczego Platforma Obywatelska i radny Mariusz Druzęga był przeciwko rezolucji Rady Miasta, która wzywała polski rząd i polski parlament do zajęcia się tym problemem, do skutecznego rozwiązania tego problemu. Wprawdzie nie proponowaliśmy w jaki sposób, ale prosiliśmy o to, by zauważono problem i zechciano go rozwiązać. Platforma nie poparła tej rezolucji.
Bardzo dziękuję koledze Zygmuntowi za to pytanie. Rzeczywiście odpowiedź jest tutaj bardzo ważna. Była taka rezolucja, która w jednym stopniu potępiała rząd za to, że nie podjął żadnych działań w zakresie walki z dopalaczami. Dla nas to była sytuacja, w której mamy do czynienia z miastem, które praktycznie nic nie zrobiło w tej sprawie. Nic nie zrobiło w tej sprawie. Poza wysłaniem kolejnego listu promującego prezydenta Wojciecha Szczurka, prezydent Wojciech Szczurek przestrzegał waszych rodziców przed tym, że dopalacze są złem. Natomiast można było podjąć konkretne działania, które nie zostały podjęte. Można było wyjść z miejską kampanią społeczną, w której moglibyśmy wspólnie z innymi samorządami na poziomie metropolii podjąć działania, które miałyby na celu uświadomić szkodliwość zażywania do, dopalaczy. Można było podjąć kampanię, która by zaangażowała osoby znane, aktorów, sportowców, artystów, muzyków, którzy by kreowali w ten sposób modę na niebranie dopalaczy. Można było zaangażować lokalne trójmiejskie media, które doprowadziłyby do tego, że zażywanie dopalaczy by się po prostu zmniejszyło. Można było zaangażować w kampanię duchowieństwo, szkoły, organizacje pozarządowe. Cały szereg działań, które mógł podjąć samorząd, a samorząd co zrobił? Wysłał list, w którym prezydent Wojciech Szczurek przestrzega waszych rodziców przed tym, żebyście nie brali dopalaczy, i podjął rezolucję, w której obciążył rząd Platformy Obywatelskiej o to, że nic nie robi, a ten rząd kilka dni później doprowadził do tego, że problem został rozwiązany. Więc dla mnie ta rezolucja jest no, po prostu porażką. Przepraszam, jeszcze tylko jedno słowo, to jest na zasadzie, że mamy do czynienia ze złodziejem, który krzyczy łapać złodzieja, łapać złodzieja i odwraca tak naprawdę e, uwagę opinii publicznej.
Ostatnie pytanie w takim razie, dziękuję bardzo za odpowiedź. A w tym czasie... Ostatnie pytanie w takim razie, a w tym czasie możecie się przygotowywać do swoich pytań, które macie do kandydatów.
Moi koledzy się z wami tutaj wymianą jakichś ataków partyjnych czy też innych. Ja staram się słuchać ludzi. Wyrastałem w takim duchu budowy demokracji, pluralizmu pod koniec lat osiemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych mówiono, że ta demokracja się rozwija, ma być i ona jest antidotum na wszelkie zło. Pracowałem też w waszej szkole dziesięć lat temu, krótko. I zawsze starałem się słuchać młodych ludzi. Co zauważam w ostatnich latach? Poziom Spontaniczności i takich, powiedzmy, spojrzeniu na świat, to troszeczkę, czyli poziom optymizmu troszeczkę spadł. I tutaj taką kluczową sprawą w Gdyni wydaje mi się przyciągnięcie z powrotem Gdynian do Gdyni. Nasze miasto wyludniło się w ostatnich latach, liczba ludności spadła o jakieś piętnaście tysięcy. Rozmawiam z ludźmi, oni widzą swoje perspektywy za granicą, tak? Za granicą województwa, często w Warszawie, ale również za granicą naszego kraju. I tutaj kluczową sprawą jest wprowadzenie czegoś, jakiegoś systemu zachęt, żeby ci młodzi ludzie zostawali w Gdyni, żeby przyciągnąć z powrotem tych młodych mieszkańców Gdyni do Gdyni, żeby przyciągnąć tutaj przedsiębiorców. I dlatego mam pytanie do, do pana Zygmunta, co samorządność chce zrobić, w jaki sposób chce przyciągnąć tych młodych ludzi, Gdynian, którzy tu mieszkali, i przedsiębiorców do Gdyni, żeby tutaj była dobrze płatna praca, żeby Gdynia rozwijała się tak dynamicznie jak w latach dziewięćdziesiątych.
To jest oczywiście bardzo trudne zadanie, natomiast tu jest kilka elementów, tak? Tą liczbę ludności, o której pan Jacek Urban jakby podaje, to też mierzy w prosty sposób, tak? Ile osób w Gdyni mieszka? A ja jestem przekonany, że i w waszym gronie są osoby, które, nie wiem, w ciągu ostatnich kilku lat na przykład przeniosły się, nie wiem, do gminy Szemud, tak, do Kosakowa, do Mostów, do miejscowości sąsiadujących z Gdynią, w których, że tak powiem, jest możliwość w dużo, że tak powiem, tańszy, tańszy sposób. Dlaczego tańszy? No jest dość naturalne, że w większych miastach ceny nieruchomości są wyższe niż w miejscowościach ich okalających. Panie Jacku, ja próbuję panu odpowiedzieć, niech pan najpierw posłucha, a potem może pan sobie dalej komentować. I to oczywiście jest problem wielu miast. Popatrzcie na Wrocław, tak? Wrocław pokazywany jako świetne, super miasto, być może nawet najlepiej zarządzane w Polsce, ma potężny problem, że bardzo wiele osób, będąc funkcjonalnymi wrocławianami, tu przyjeżdża do liceum, bo nie pójdą do liceum w jakiejś malutkiej wiosce koło Wrocławia, tylko chodzić do najlepszego liceum, do gimnazjum. Do Wrocławia przyjeżdżają do kina, do teatru, tu jeżdżą tramwajami, autobusami, mieszkają w tych małych gminach opodal Wrocławia. Oczywiście, tam rodzice kupili ziemię, tam jest budowany dom. We Wrocławiu był ostatnio nawet taki pomysł, żeby ludzie dokumentowali, że są z Wrocławia, jeśli chcą, żeby ich dziecko przyjęto do przedszkola, tak? Żeby nie było tak, że ktoś wyprowadził się z Wrocławia, podatki płaci gdzie indziej, a powie, a teraz oczekuję wszystkiego. Czyli pierwszy taki krok to jest Gdynia Zachód, tak? Zbrojenie tych terenów, przygotowywanie. Tam teraz jest najnow, naj, najwięcej Gdynian się osiedla. I to jest alternatywa dla osób, tak? Czy mieszkać w Baninie, czy mieszkać na Wiczlinie. Ceny podobne, w Wiczlinie wyższe, ale infrastruktura przygotowana. W Bojanie niestety będzie trzeba sobie wszystko samemu zrobić. To jest pierwszy krok, który samorząd może robić.
To tyle w takim razie z, z naszej strony, powiedzmy. Przechodzimy do pytań od Was. Pytacie tego kandydata, którego chcecie, albo wszystkich i pytacie o to, co chcecie.
Ja mam pytanie, czy radni mają zamiar coś zrobić z najbardziej ośmieszającą w Gdyni rzeczą, czyli z plakatami wyborczymi?
Kogo pierwszego pytamy?
Ja zacznę, bo moje plakaty szpecą najbardziej, bo jest na nich niestety moja gęba. I oczywiście pierwsza, pierwsza deklaracja, pierwsza deklaracja, którą złożę i jak sądzę wszyscy inni też, to przypomnę, że w świetle polskiej ordynacji wyborczej mamy trzydzieści dni na posprzątanie tego po wyborach. To jest pierwsza dobra wiadomość. Co się stanie, jeżeli tego nie zrobimy? Wiem, bo doświadczyłem tego cztery lata temu jako pełnomocnik wyborczy naszego komitetu. Jeden z kandydatów nie posprzątał swoich yy, plakatów w terminie, a ja dostałem mandat tysiąc osiemset złotych, który musiałem zapłacić sam z własnej kieszeni. Warto po sobie posprzątać, to jest pierwsza sankcja. Druga sprawa, też rozmawiałem sobie z kolegami. Dużo oddałbym za pomysł, żeby w Gdyni nie trzeba było wieszać tych plakatów wyborczych. Naprawdę. Mnie frustruje, że trochę naszym pomysłem jest konkurs piękności. A w konkursie piękności ja nie mam szans, tak? Taka jest moja ponura ocena sytuacji. Wolałbym, żebyśmy rozmawiali, dyskutowali, natomiast większość ludzi zna radnych tylko z plakatu, tak? Kojarzy, o, znam tego, znam tego człowieka i tak dalej. Jeżeli, by, jeżeli macie jakieś pomysły, jak to zrobić, żeby to nie były plakaty, to myślę, że każdy z nas to chętnie przyjmie. Ja znowu miałem dzisiaj nockę za, zarwaną, bo trzeba pokonywać lęk wysokości, włazić na sześć metrów i wieszać i jeszcze w dodatku patrzeć na swoją zwielokropioną gębę. To jest straszne.
My w odróżnieniu, to znaczy nasza Gdynia w odróżnieniu od tutaj kolegów szanownych, nie mamy plakatów, więc nie mamy problemu. Naprawdę nie ma takiego obowiązku. Oczywiście wtedy ciężko dotrzeć do, do świadomości publicznej, że istniejemy w ogóle, ale nie mamy takich problemów, więc nie zaśmiecamy. Może będziemy mieli jakieś inne materiały. Więc może jakbyśmy się umówili, to może tych plakatów by nie było w ogóle. Dziękuję.
Zapewne zauważyliście, że moich plakatów Andrzeja Różańskiego jako kandydata na radnego i na prezydenta miasta Gdyni nie znajdziecie nigdzie w mieście. To jest taki celowy element kampanii. Jeśli odczucia większości tutaj siedzących są takie jak moje przewidywania przed kampanią, to wnoszę, że bogata kampania i próba reklamowania kandydatów do samorządu jak kiepskiej margaryny po prostu się przeżyła. Uważam więc, że łatwiej i prościej spotykać się z ludźmi, debatować. Taką konwencję przyjęliśmy w Komitecie Wyborczym S L D w całym mieście. Tylko nieliczne plakaty, nielicznych liderów tutaj w okręgu Działki Leśnej Błonia jest Stanisław Taube.
To jego plakaty znajdziecie na nielicznych słupach, są to naprawdę śladowe ilości. Są jeszcze ludzie, którzy uważają, że jak nie ma plakatu, nie ma tej twarzy i szyldu formacji czy też komitetu wyborczego, to tak jakby komitetu nie było. Ja namawiam wszystkich swoich współpracowników, kandydatów do tego, żeby korzystali z formy przekazu elektronicznego i możecie mnie zobaczyć na jakichś tam ekranach LEDowych, ewentualnie jeszcze na niekiedy w telefonach komórkowych.
Tak, oczywiście po pierwsze jest trzydzieści dni po wyborach na zdjęcie plakatów i tu nie ma dyskusji, takie jest prawo i to każdy będzie oczywiście ściągał. Natomiast ja bym tu chciał zwrócić uwagę na inny problem. Otóż jakiś czas temu, w latach dziewięćdziesiątych, na zrobienie skutecznej kampanii w skali samorządowej wystarczyło kilkaset złotych i grono przyjaciół, a jak ktoś miał dostęp do ksero gdzieś tam w pracy, nawet za darmo, tak? Wystukał plakatów, zrobił kleju na mąkę, szedł i lepił po murach. Było to oczywiście straszne śmiecenie, prawda, tragiczne i tak dalej. Co ciekawe, różne tam festiwale wróżek i powroty godziny już tak nie, nie śmieciły jak plakaty o tematyce politycznej. W Gdyni zostało to niejako narzucone, nie ma już właściwie takich miejsc, gdzie skutecznie można wylepić na mur, teraz trzeba wieszać płyty. To już jest koszt idący powiedzmy w tysiące złotych, tak? To nadal jeszcze jest koszt, który przeciętny człowiek jakoś w miarę zarabiający, po prostu żyjąc oszczędnie przez cztery lata, jest w stanie uzbierać. I to jest sytuacja, w której ja, jako na przykład osoba spoza obozu